Podsumujmy dzisiaj wszystkie nasze Q&A. Odpowiemy dzisiaj na to tak ogólnie, czym jest arteterapia? Czym jest arteterapia? Podsumowując, arteterapia to forma wsparcia rozwojowego i terapeutycznego opierająca się na działaniach twórczych, które ma służyć poprawie psychofizycznego stanu zdrowia człowieka. Mówimy tutaj o arteterapii i w kontekście pracy ze sztuką, ze sztukami wizualnymi, i z muzyką, i z ruchem, czyli ze wszystkimi elementami sztuki, które mogłyby być taką metaforą naszego codziennego życia i służyć temu, by lepiej przyjrzeć się samemu sobie, swoim doświadczeniom, swoim emocjom, nazwać je i zmienić coś w życiu, aby poczuć się po prostu lepiej. Arteterapię dzielimy na dwa obszary. Możemy ją wykorzystać w edukacji i w medycynie. W edukacji oczywiście z dziećmi, przy takim wsparciu rozwojowym dzieci i młodzieży, a w medycynie mówimy bardziej w kontekście psychoterapeutycznym o pracy głębszej, dotykającej takiej wewnętrznej samoświadomości. Dlatego zachęcam do korzystania z technik arteterapii, gdyż tak naprawdę każdy może z niej korzystać. Zachęcam do zajęć. No i pytanie, czy masz ochotę spróbować?